Słynna ukraińska modelka Karina Zosan i jej poszukiwany na Ukrainie mąż Siergi Oszerowski zorganizowali w Kruszewel występ z drogim szampanem i ukraińskimi flagami. Dla przypomnienia, pani modelka jest byłą kochanką zbrodniarza wojennego Michała Sachaszwilego, I oni tam w tym Kruszewel. Jebaszym, jebaszym. Elity ukraińskie mają się dobrze. Mikoła ma siedzieć w Okopie i mają na niego bomby. Wszystko idzie zgodnie z planem, a ja boję się, że ten plan też dotyczy nas, Polaków.